Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w drugiej części filmu o moich przygotowaniach do Świąt Bożego Narodzenia. A pierwszy odcinek, który nagrałam, jeżeli byście chcieli sobie oglądnąć, to podam go w opisie na dole. Kochani, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak udekorowałam ten kredens, który tutaj za mną stoi na święta Bożego Narodzenia. Również nakryłam stół, bo chciałabym Wam pokazać, jak mniej więcej będzie wyglądał na wigilijną kolację. Również udekorowałam małe drzewko, które będzie zdobić okno w saloniku i chciałabym Wam pokazać, jak wygląda. Zrobiłam również zimowy bukiet i chciałabym go Wam zaprezentować. Ale nim zacznę tą prezentację, kochani, chciałabym powiedzieć, że dzisiejszy filmik dedykuję mojej mamie, bo to ona zawsze była tą magią świąt Bożego Narodzenia. Jak mieszkaliśmy w Polsce, jak byłam dzieckiem, czasy były bardzo ciężkie. Nie można było nic dostać, a mama zawsze się postarała i zawsze wszystko było. Było pyszne jedzenie, był prezent od Mikołaja, pyszne wypieki, czysty dom, pięknie nakryty stół. I dziś chciałabym jej podziękować za jej trud, za jej pracę, za jej poświęcenie, że zawsze wiedziała, jak stworzyć niepowtarzalną magię świąt Bożego Narodzenia. Jestem jej za to bardzo wdzięczna. Mamy wiele pięknych wspomnień i tradycji, które pielęgnujemy z roku na rok. To właśnie mama przygotowuje kolację świąteczną. To ona robi pierogi, to ona gotuje barszcz. Chciałabym jej za to bardzo dzisiaj podziękować. Dziękuję, mama. Kochani, jeżeli wy macie kogoś takiego w rodzinie, czy to mama, czy to tata, czy może babcia, czy ciocia, napiszcie mi w komentarzach, kto dla was stworzył magiczne święta Bożego Narodzenia. Bo takich ludzi trzeba wspominać, bo bez nich nie byłoby magicznych świąt Bożego Narodzenia. A teraz, kochani, zapraszam Was do obejrzenia mojego filmiku. Mam nadzieję, że zostaniecie ze mną do końca.
A teraz, kochani, pokażę Wam, jakie zmiany nastąpiły w moim kredensie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale tutaj w tym miejscu miałam serwis ze srebrnym paseczkiem. W tym roku dostałam w prezencie od sąsiadki takie śliczne talerze z czerwonym paseczkiem. A ten pośrodku z jeleniami, z reniferami, przepraszam, zakupiłam w tym roku po bardzo dobrej cenie w HomeSense. Może ja otworzę to szkło, bo odbija mi się tutaj światło i będzie lepiej widać. Kochani, o tym serwisie z czerwonym paseczkiem mówiłam w moim poprzednim video. Jakbyście chcieli się dowiedzieć, z jakiej firmy on jest. W tym roku, kochani, zadecydowałam, że czerwony kolor będzie dominował święta Bożego Narodzenia. Może dlatego, że udało mi się zdobyć te piękne talerze. Zafascynował mnie ten talerz z reniferami i wydaje mi się, że nawet nieźle pasuje do tych talerzy z czerwonym paseczkiem, które dostałam w prezencie niedawno. Mam tutaj też takiego modlącego się chłopczyka, a po drugiej stronie aniołka. Wydaje mi się, że to są takie stosowne dekoracje świąteczne. Na drugiej półce niewiele zmian. Tutaj są moje kryształowe kieliszki i szklanki. A po drugiej stronie, kochani, odsunęłam szkło, żeby było lepiej widać. Jedyne, co zmieniłam, to dodałam ten świąteczny talerzyk. Mam kolekcję tych talerzyków, mam ich 8, z różnym motywem świątecznym. I one są, już Wam pokazuję, ja też je pokazywałam je rok temu, pokazywałam je rok temu w jednym z moich filmów. A są one z firmy Royal Doulton, bardzo przepiękne talerzyki. Każdy ma wierszyk z tyłu.
I one właśnie będą zdobiły mój kredens w te święta. Wydaje mi się, że bardzo ładnie wyglądają z tym serwisem, który tutaj mam. A serwis pochodzi z firmy Royal Doulton i ten wzorek nazywa się Clarendon. Też bardzo go lubię. Ten paseczek jest w kolorze może nie zielonym, ale tak bardziej turkusowym. A drugi talerzyk tak wygląda. Też ma bardzo piękny motyw świąteczny. I tak właśnie będzie wyglądał kredens w te święta. Ta dolna półeczka bez większych zmian, bo mam tutaj wiele kryształów. A nad kredensem powiesiłam taki wianuszek. Też bardzo go lubię. A tutaj na dole mam kolekcję moich srebrnych dzwoneczków. Bardzo je lubię i dekoruję nimi każdego roku. Tutaj w tej miseczce mam bombki z Polski. Zakupiłam je wiele lat temu. To są bombki z firmy KPZ. Pamiętam jeszcze jak do dziś nazwę tej firmy. Tutaj również wsadziłam takie kolorowe gałązki i światełka. A ta miseczka jest zrobiona z kryształu Waterford. Bardzo ją lubię, a kryształy z Waterford są bardzo piękne. Tu mam takiego kryształowego misiaka, który kiedyś syn mi dał. Trzyma w ręku trzy róże. I po drugiej stronie mam dwa srebrne dzwoneczki. Każdy z innego roku. To jest właśnie moja kolekcja. I tak mniej więcej będzie wyglądał mój kredens w tym roku.
Jutro odwiedzają mnie znajomi na taki wczesno przedświąteczny poczęstunek. Są przyjazdem w mieście, więc wpadną do mnie na chwilkę i chcę Wam pokazać, kochani, jak nakryłam stół. Na tą okazję będzie nas tylko czwórka. Tą porcelanę z Anglii pokazywałam Wam w moim poprzednim filmiku, więc jak chcecie dowiedzieć się więcej na jej temat, podam link w opisie. Tutaj widzicie, zakupiłam takie ostatnio miseczki na zupę z motywem zimowym. Mają takie tutaj, widzicie, śliczne płatki śniegu. A nie jest to ten sam komplet, nie jest z tej samej firmy, ale wydaje mi się, że nawet nieźle to wygląda. Serweta na stole, też ją pokazywałam w moich poprzednich filmach, ale jak ktoś nie oglądał, to tylko wspomnę, że jest to irlandzka stara serweta i mam do niej właśnie takie małe serwetki. Udekorowałam ją taką metalową kokardką i tak to będzie wszystko wyglądać. A to jest właśnie ta choinka, którą chciałabym Wam pokazać. Jest to malutkie sztuczne drzewko. Zazwyczaj mam dużą choinkę tutaj w tym miejscu, kochani, pomiędzy tymi dwoma fotelami.
Ale nie zawsze mi się to tak bardzo podoba, bo muszę te fotele za bardzo rozstawiać na bok i to nie wygląda dosyć atrakcyjnie, więc w tym roku zdecydowałam, że kupię sobie taką malutką choineczkę i po prostu postawię ją na tym parapecie w oknie i wtedy nie będę musiała nic robić z tymi fotelami. No i tak to wyszło mniej więcej. Ta choinka ma nawet takie małe światełka, nie wiem czy widzicie, bo nagrywam w ciągu dnia. Większość z tych ozdób, kochani, są to ozdoby, które już posiadam około ponad 20 lat. Dawno, dawno je zakupiłam, kiedy jeszcze robili je takie piękne. W większości są to figurki ręcznie malowane. O, takie na przykład jak ta, Mikołaj. Tutaj mam takiego bałwanka. Jest również skarpetka, taki piesek, para bałwanków. Jest jeszcze taki Mikołajek. Jest skarpetka. Kilka czerwonych takich małych miniaturkowych bombeczek. Też dodaje dużo do wyglądu tej choinki. Kilka złotych bombek. Tutaj mam takie serduszko Merry Christmas. Na samej górze mój syn kiedyś dał mi taki śliczny ornament sarenki z dzieciątkiem. Ręcznie malowany, też bardzo piękny. I właśnie tak wygląda moja miniaturkowa choinka. Malutka, ale wystarczy. Zmieniłam poduszki na fotelach na bardziej świąteczne.
Bardzo się cieszyłam, jak je znalazłam, kochani, dlatego że wydaje mi się, że kolorystycznie bardzo pasują do tego pokoju. Ładnie wyglądają na fotelu. Bo materiał na fotelu jest właśnie taki jaśniutki i jest bardzo podobny do właśnie koloru tych listków. I również mój kolor ścian jest taki niebieskawy i też wydaje mi się, że podobny kolor jest właśnie na tych poduszkach. Więc kolorystycznie bardzo ładnie to wygląda. Poduszki są z firmy Martha Stewart. I jakbyście nie wiedzieli, kochani, ona mieszka w Nowym Jorku, ale z pochodzenia jest Polką. Ja bardzo lubię jej dekoracje świąteczne. Powiedzcie, co myślicie o tych poduszkach. Co myślicie o tym moim miniaturkowym drzewku? Zrobiłam taki bukiet zimowy w moim wazonie Murano. Większość tych gałązek w tym bukiecie jest sztuczna. Jedyne, co jest takie naturalny element, to są te szyszki. One są pomalowane, ale to są naturalne szyszki, prawdziwe. Te również. A popatrzcie, kochani, ja jestem zafascynowana tą szyszką, bo zobaczcie, jaka ona jest duża. Prawie taka duża jak moja ręka. Ona jest bardzo, bardzo duża, szyszka. Ja nie wiem, gdzie takie szyszki rosną. Ja jeszcze, kochani, nie widziałam takiego drzewa, które wydaje takie wielkie szyszki, ale to może trzeba gdzieś jechać głęboko w las, gdzie rosną takie, wiecie, wielgarne stare drzewa, które mają może z 200-300 lat i one może wydają takie szyszki. Ja się na tym nie znam, ale jak ktoś się zna, to niech podpowie. Fajnie by się było dowiedzieć, gdzie rosną, na jakich drzewach rosną takie wielkie szyszki i czy to musi być stare drzewo. Popatrzcie, taka wielka szyszka. Bardzo mi się spodobały, więc zakupiłam takie trzy. O, i tu jest ta trzecia. Zazwyczaj jak widzę szyszki, to są takich wymiarów, jak te właśnie tutaj.
Lub ta. Takie spotykam często. A zobaczcie w porównaniu do tej dużej szyszki, jakie one są malutkie. Również pokazuję Wam moją ulubioną bombkę z Polski, ręcznie malowaną oczywiście. Zakupiłam ją w polskim sklepie tutaj w Kanadzie. I popatrzcie, jaka jest piękna. A tutaj po drugiej stronie na pianinie mam taką figurkę Maryi z Józefem i z nowonarodzonym Panem Jezusem. Bardzo lubię tą figurkę. A koło nich jest taka lampa naftowa. Powiedzcie, co myślicie o tej lampie naftowej. Czy lubicie takie dekoracje? I to już wszystko na dziś. Dziękuję, że zostaliście ze mną do końca. Dziękuję, że mnie tutaj odwiedzacie. Jeżeli coś Wam się spodobało, to proszę zostawcie lajka. Oczywiście piszcie do mnie, uwielbiam czytać Wasze komentarze. Do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!